Przede wszystkim trzeba powiedzieć o tym, że mamy drobne urazy, jeżeli chodzi o, o poszczególnych zawodników. Mariusz Zasada, no drobny uraz, no ale w środę był, miał, przeszedł zabieg artroskopii, no będzie wyłączony teraz już na ten, z, oczywiście teraz na, na dwa mecze z Olimpią Grudziądz, z Katowicami. Myślę, że od połowy stycznia, pod koniec stycznia już, już wejdzie w regularny trening, także dobrze się stało, że to, że to wypadło pod koniec sezonu. Daniel Kijon lekko kontuzjowany, dzisiaj też padła diagnoza do końca tygodnia, jeszcze indywidualnie od poniedziałku wejdzie w regularny trening. No i w zasadzie mo- można powiedzieć, że to wszystkie ubytki, które gdzieś tam w jakiś sposób mogły zaburzyć nam taki proces treningowy. Generalnie cała kadra jest, jest uważam, w dobrej dyspozycji. Wczorajsza gra wewnętrzna to tylko potwierdziła. Dokoptowałem do tej gry czterech zawodników z drugiego zespołu: Zieliński, Wasilewski, Wosiek, Zatwarnicki. Wyglądali bardzo fajnie, takiej świeżej krwi wpuścili w tą, w tą grę i myślę, że w przyszłości na pewno, czy to ja, czy kto inny, powinien z tych zawodników korzystać, bo, bo, bo bardzo pozytywnie to, to wyglądało. Jeżeli chodzi o niedzielny mecz, to na pewno jest to jeden z zespołów wiodących w pierwszej lidze. Olimpia Grudziądz, no trzydzieści trzy punkty na pewno nie zdobyła przypadkowo. Patrząc na skład, na personalne ustawienie, które Darek Kubicki w jakiś sposób firmuje. No jest to zespół, niektórzy, słyszałem w wypowiedzi piłkarzy Olimpii Grudziądz, no tak i, i, z dużą ironią i sam, z samoironią można powiedzieć, autoironią, że, że to jest zespół geriatrii, ale, ale, ale myślę, że te punkty, które, które, które zdobyli na boisku, na pewno, na pewno o tym nie, nie, nie świadczą. Aleksander Łabęcki, Szczot, Popowicz, no można tak wymieniać. Jest to zespół bazujący na stałych fragmentach gry, bardzo dobrze zorganizowany w defensywie i myślę, że ciężka nas tutaj przeprawa czeka w niedzielnym meczu, ale tak jak powiedziałem, no, nasz zespół jest w, dobr- w dobrej dyspozycji. Myślę, że, że, że ten mecz z Chrobrym, gdybyśmy grali na troszeczkę twardszym boisku, mam nadzieję, żebyśmy go rozstrzygnęli na, na swoją korzyść, ale to już jest przeszłość i żyjemy teraz chwilą obecną.
No właśnie, że ta strata punktów z Chrobrym, bo strata, jednak musimy mówić o stracie punktów, wpłynęła na zespół. Jak to wygląda teraz? Jest jakiś ślad?
Myślę, że nie, nie, nie. Na pewno nie. No ja, ja zawsze, ja jakiś czas temu, nie wiem, nie wpadłem może, ale kiedyś byłem ofensywnym zawodnikiem i nie wiem, może trzeba będzie wysłać do prezesa Bońka postulat, żeby znieść te remisy i żeby były tylko trzy punkty. Nie, w dziewięćdziesiątej minucie zero zero, po trzy karne strzelamy i myślę, że to by było w jakiś sposób bardziej Otwarte i, i, i dla trenerów, i, i dla kibiców, ale to abstrahując od tego, no mówię, no, no był mecz jaki był, przeanalizowaliśmy go i myślę, że, że, że wnioski zostały wyciągnięte. Mam nadzieję, że to znajdzie potwierdzenie w niedzielnym meczu z Olimpią.
Ten, nie, ten niedosyt był taki, rozmawiając z trenerem i z zawodnikami po meczu z Chrobrym, to ten niedosyt był bardzo wyczuwalny. Bo tak jednak zdecydowanie byliśmy no, jednak lepszą z, drużyną od Chrobrego, a, a zwycięstwa brak.
Zgadza się, zgadza się. Po, uważam, bardzo dobrym meczu z Zagłębiem. No myślę, że, że, że każdy był y, tak optymistycznie nastawiony i, i pewny siebie, aczkolwiek no zawsze powtarzam, przed meczem pewność siebie to nie znaczy lekceważenie przeciwnika. Każdego przeciwnika trzeba docenić i, i tutaj trzeba oddać też Chrobremu to, że był dobrze zorganizowany w defensywie, aczkolwiek no, no my jednak w jakiś sposób, no ta skuteczność nie była na takim poziomie, jak, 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 jak być powinna.
Chrobry zagrał bardzo głęboko cofnięty, wybitnie nastawił, nastawił się na wywiezienie punktu. Czy trener sądzi, że mecz z Olimpią Grudziądz będzie wyglądał inaczej? No jednak Olimpia to czołowa drużyna walcząca o awans. Myślę, że ten mecz będzie łatwiej dla nas w tym sensie, w tym kontekście, że Olimpia zagra otwartą piłkę i będzie chciała wygrać?
Myślę, że tak. Generalnie zespół Miedzi, czy to w obecnym okresie, czy, czy wcześniejszym, na pewno wszystkie mecze, które obserwowałem i prowadziłem, to im lepszy zespół przeciwnika grając otwartą piłkę, tym Miedź zdecydowanie lepiej też się czuje. No, no mówię, no tutaj Chrobry to były takie podwójne zasieki. Olimpia ma sporo zawodników doświadczonych, mówię, z przodu boczne, bocznych pomocników, obrońców, stałe fragmenty gry i myślę, że oni tutaj na pewno nie, nie, nie będą grać schowani za podwójną gardę, ale, ale będą grać w miarę otwarty futbol. Mam nadzieję, że, że, że tych sytuacji na tyle będzie dużo, że i dla kibica, i, i dla koneserów piłki to będzie dobra piłka, a mam nadzieję, że tą jedną piłkę przez linię bramkową przeciwnika przepchamy więcej.
Tak, trenerze, te sześć punktów, nie wiem, może cztery w tych dwóch meczach już wiosennych i jesienią, to, to taki cel?
No tak jak powiedziałem, no, najlepiej by było, gdybyśmy wygrali dwa mecze, bo to mówię, na pewno ta sytuacja w tabeli by się tak dla nas pozytywnie ułożyła, ale każdy mecz jest inny. No, mecz gramy z dwoma doświadczonymi zespołami, Olimpia i Katowice, które też miały na pewno większe aspiracje, ale na razie, na razie tutaj żyjemy meczem z Olimpią i mam nadzieję, że, że na pewno, tak jak powiedziałem, nie będzie to lekki mecz, doświadczony zespół na fali, zespół doświadczonego trenera, byłego piłkarza. No trzeba wszystko zrobić, żeby tutaj punkty zdobyć. Od poniedziałku będziemy myśleć o Katowicach.
Czy może być tak, że mm, Olimpia nie wytrzyma kondycyjnie już trudów tej rundy? Bo rzeczywiście to jest najstarszy zespół w, w pierwszej lidze, jeśli chodzi o średnią wieku.
Zgadza się. No to oglądali, oglądaliśmy mecz z Arką Gdynia, przegrali u siebie trzy zero, aczkolwiek myślę, że to był wypadek przy pracy, bo patrzyłem, w jaki sposób tracili bramki, a w poprzednich meczach analizowałem całą rundę jesienną i, i widać, że oni jak przegrywali, to, to albo jak wygrywali na wyjazdach, to jedną bramką i naprawdę tych bramek nie, nie tracili. Także tutaj raczej mówię, do tego momentu bym raczej nie szukał takich mankamentów, jeżeli chodzi o Olimpię Grudziądz, bo to jest na tyle doświadczony zespół, że oni będą wiedzieli, kiedy zwolnić, kiedy przyspieszyć. Jest duża, e, duża rutyna w tym zespole i myślę, że, że, że po prostu to się odbędzie gdzieś, na, na, jeżeli chodzi o grę techniczno-taktyczną, bo wiele zawodników jest dobrze zaawansowanych technicznie, myślę, że taktyka przyjęta na odpowiedni mecz, na ten mecz będzie miała w jakiś sposób wpływ. Trener Kubicki był bardzo dobrym prawym obrońcą. Ja byłem środkowym napastnikiem. Zobaczymy, jak to będzie w bezpośredniej konfrontacji.
Czy spotkał się pan z właścicielem klubu w kontekście rozmów na temat dalszej współpracy, czy na razie status quo, dwie kolejki i potem myślimy, co się dzieje dalej?
No, cały czas jestem w kontakcie z panem Andrzejem. Przed chwileczką rozmawiałem też. Na razie skupiamy się na, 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 na dwóch kolejkach i, i, i mówię, to jest najważniejsze, żeby po prostu na pewno zespół wyszedł z, z kryzysu, na pewno uwierzył w siebie. Te dwie kolejki rozegramy, zobaczymy, jaka będzie zdobycz punktowa, usiądziemy po sezonie, przeanalizujemy. Sprawa otwarta.
Nie wiadomo, czy nie okaże się tak, że zostanie pan trenerem Miedzi na dłużej, bo jednak wiadomo, na piłkarzy różnie może taka sytuacja działać. Jest trener, ale tymczasowy, może ich to demobilizować, tak? Raczej odbierać im jakby zapał do, do dalszej gry.
No myślę, że na chwilę obecną nie ma takiej sytuacji. Myślę, że, że tutaj jest fajna atmosfera w, w zespole, jest taka konstruktywna. Mówię, wczorajsza gra chociażby wewnętrzna. Ja jestem trenerem, który w każdym mikrocyklu tygodniowym stosuje takie gry, to od ponad miesiąca, jak jestem przy zespole, to jeszcze na takiej poziomie, takiej jakości, na takiej agresywności jeszcze gry, gry nie było. Jest końcówka sezonu, także nie ma jakiejś apatii, nie ma jakiegoś zmęczenia. Zawodnicy zostają sami po treningach, uderzają rzuty wolne, wrzutki, strzały, także myślę, że świadczy to o tym, że w zespole jest taki duch walki i, i chęć wygrywania i po prostu jest dobra atmosfera.